27 września 2016 rok. Wtorek. W dawnych czasach ktoś się zdenerwował, ktoś oburzył, ktoś zdenerwował, ktoś z rodziny, ktoś z przyjaciół. I ciągnie się to za tobą. Cały czas myślisz tylko o tym. Weź, porozmawiaj z tą osobą. Najpierw myśl. Dlaczego tak się stało? Przedstaw swoją wersję. Jeżeli to będzie możliwe, przedzwoń. Napisz list. Jeżeli to już jest niemożliwe, to wyślij to myśl i wymaż ze swojej pamięci to zdarzenie. Bo to zdarzenie jest ci niepotrzebne, bo ono się za tobą ciągnie i tylko miażdży to, co jest najważniejsze. To twoje myślenie wspaniałe, bo nie może być zakłóceń żadnych, jeżeli chcesz być wspaniały, bo jesteś, więc zrób to. W każdym momencie jesteś w tej chwili świadom tego, co robisz. I to jest twój naczelny dowód na to, że jesteś po prostu człowiekiem. Do zobaczenia. Cześć.